Dziękuję serdecznie. Witold Rosowski, nasz stały korespondent w Realu dwadzieścia cztery, Nowy Jork, Stany Zjednoczone. Bardzo serdecznie dziękuję. Taki jeszcze może nie przytyk, ale taka jakby też nie przypomnienie hmm, do pewnego środowiska z Lublina, która nazwała Ciebie wcześniej, <laughs> nie wiem czy to widziałeś, że czekaj, że jesteś, że, że jesteś z Syberii na z Syberii pochodzisz, taki nieogolony i tak dalej, i tak dalej w U S A, ale odkąd się dowiedzieli, że już trzydzieści lat mieszkasz w U S A, to już jest Witold Rosowski, działacz społeczny. Pozdrawiamy to środowisko bardzo serdecznie. <laughs> To jest Witold Rosowski, działacz społeczny. Tak, mieszka, potwierdź, <laughs> mieszkasz w U S A od trzydziestu lat. Jesteś pełnoprawnym obywatelem Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej.
Tak.
To tak.
I nigdy nie byłem na Syberii.
<laughs>
Także... <laughs>
No, to tak sobie pośmieszką.
Mało, nawet na, nawet na Alasce nie byłem, <laughs> także, ale się wybieram.
Dobrze, to po, zrób zdjęcia. No pozdrawiamy tutaj pewnego pana, który tak tutaj ochoczo, ochoczo do nas przytyki różne snuje.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Tak.
No bardzo wesołe to jest, dziękujemy serdecznie. Ja się kłaniam bardzo nisko, zapraszamy za jakieś dwadzieścia minut, sekunda po dziewiętnastej. Dzisiaj pięć programów, chyba już troszkę